To ja, Logan Sondero, ale to moje trochę mniej rozpoznawalne imię. W przestępczych działaniach jestem kojarzony ksywą Łysy. Moje imię to Conor Driver. Poszukuje mnie cały Los Santos. Jest na mnie list gończy w wysokości 5 milionów dolarów. Mój najbliższy przyjaciel, który był mi naprawdę dobry w sercu, rządzi aktualnie całym South Central oraz wszystkim. Dobrze wiecie, o kogo chodzi. Otaczałem się ludźmi, którym zawsze ufałem, ale wszystko się zmieniło. Gdy dokonałem swojego i zabiłem tego, który rozporządzał całym Merryweather i przejąłem to dla siebie, wszystko się zmieniło. Totalnie. Wrogowie zamiast przestawać się namnażać, to zrobiło się jeszcze większy burdel. Jeszcze większy burdel powstał w tym mieście. Ale wiecie, co jest najlepsze? Że nawet część z was nie wie, kim jestem. Jestem bohaterem serii Świat według Łysego, która była odgrywana na innym kanale. Ale fabularnie jestem w mieście. Niestety nie wiem jeszcze, kto to jest Logan Wilson. Ale świat prędzej czy później będzie chciał, abym poznał go. A z tym samym poznał już osobę, która rządzi tym miastem. Akira już wie, że Logan jest na świecie. Jak myślicie, kim Logan jest dla świata? Logan Wilson, Ballas. Moi drodzy, jeszcze dużo o mnie nie wiecie. W każdej chwili mogę stracić wszystko, co mam. W Merryweather aktualnie rządzą moi ludzie. Moimi nogami. To ja po nich deptam, a oni depczą po innych. Pamiętajcie, kto jest tym dobrym. I nie ufajcie postrachowi z Los Santos.